Wybarwienie papryki to jeden z podstawowych elementów, po którym określamy jakość owocu, a zdecydowanie najważniejszy dla konsumenta. Nazywam się Mateusz Pytkowski i pokażę Wam, jak prawidłowo zadbać o wybarwienie papryki. Nad prawidłowym wybarwieniem papryki pracujemy od samego początku, czyli od gleby. Dbamy o dobrze zbilansowaną zawartość substancji pokarmowych, a także by tętniło w niej życie. Pożyteczne grzyby i bakterie mają w tej uprawie pod górkę. Monokultura, dezynfekcja gleby nie sprzyjają ich rozwojowi. Tymczasem ich obecność wspiera rośliny. Wspiera ich w rozwoju systemu korzeniowego, w pobieraniu składników pokarmowych i wody. Dla ich wsparcia warto stosować np. Biospektrum czy Penergetic. Silna, zdrowa rozsada o dobrze rozbudowanym systemie korzeniowym prawidłowo przyjmuje się na miejscu stałym. To kolejny z kroków do lepszego wybarwiania się owoców papryki. Wybierając dobry materiał na starcie, dajemy sobie większą szansę na powodzenie. Na pogodę bezpośredniego wpływu nie mamy, ale możemy przygotować roślinę na ewentualne trudności. Przydatny będzie krzem, aplikowany już na rozsadę, a następnie kilka dni po wysadzeniu. Dzięki temu pierwiastkowi rośliny lepiej znoszą stres związany z wysokimi temperaturami. Lepiej również zarządzają wodą. Zwiększa się przyswajalność składników pokarmowych. Udowodniono również, że aplikacja krzemu ogranicza toksyczne działanie niektórych metali ciężkich. W odżywianiu papryki stosujemy również produkty zawierające aminokwasy i algi. To szybki i bardzo wydajny sposób odżywiania roślin. Więcej informacji znajdziecie w opisie filmu w linku poniżej.